Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do dwóch i pół tysięcy złotych. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do dwustu złotych. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze czternaście dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu. No witam na kanale Ograć Bukmachera. Wczorajszy kupon siedemnasty z podwójnej progresji pięknie siadł. Wszystkie trzy typy weszły, chociaż no mecz Chile nie oglądałem. No dopiero rano zauważyłem, że Chile strzelił gola z Argentyną. Pozostałe mecze też weszły. No Federer oddał jednego seta, jak mówiłem. No mój, jest mój, moim ulubionym tenisistą, ale wiedziałem, że nie jest tak w życiowej formie. No i w drugiej lidze hiszpańskiej także padły bramki. No co ciekawe, dopiero po siedemdziesiątej minucie, ale aż trzy, ale weszło. No i gramy kupon osiemnasty z podwójnej progresji. Jak zwykle będzie konkurs do grania pięćdziesiąt złotych. Jak zauważyłem, skuteczność kuponów jest bardzo wysoka, jak na kursy jeden pięćdziesiąt, jeden osiemdziesiąt i przy treblu, także bardzo fajne, możecie brać typy, skuteczność też fajna, bo sześćdziesiąt sześć procent. Ale teraz przechodzę do kuponu. Jak zwykle wybrałem trzy zdarzenia. Pierwszym meczem, jaki wybrałem, to są Węgry z Cyprem. Węgry, wiadomo, grają na Euro, mają najtrudniejszą grupę, Portugalię, Francję i Niemcy, ale myślę, że mogą tam urwać komuś punkty, dlatego myślę, że tutaj z Cyprem sobie poradzą, wyjdą najmocniejszym składem moim zdaniem. Wiadomo, mają dobrych zawodników. No i myślę, że sobie poradzą. Cypr, no to wiadomo, to nie jest jakaś najwyższa półka, raczej no, najniższa z, w Europie, dlatego liczę, że sobie Węgry poradzą. Nawet z nami mogli wygrać, chociaż udało się nam zremisować z nimi trzy trzy. Następne spotkanie, które wybrałem, jest tutaj mecz Nigerii z Kamerunem i tu typuję po prostu na dwie bramki. No, to są dwie, chyba jedne z najbardziej utytułowanych drużyn w Afryce. Nigeria i Kamerun niejednokrotnie awansowały na Mistrzostwa Świata. Właśnie to są eliminacje do tamtejszych, tamtejsze eliminacje do Mistrzostw Świata. Myślę, że to będzie overowe spotkanie i wymiana ciosów po prostu. A na dwie bramki fajny kurs. I ostatnie spotkanie na kuponie jest tu Hiszpania z Portugalią. No moim zdaniem tu będzie wymiana ciosów i obie drużyny strzelą gola. Po takim kursie biorę to jeden osiemdziesiąt. No, no czemu tego nie brać, jak gra Portugalia z Cristiano Ronaldo i Hiszpania z młodymi no, zawodnikami, którzy chcą strzelać gole, bo zawsze Hiszpania dążyła do ofensywnej gry, a Portugalia wiadomo, jeżeli mają Cristiano Ronaldo, to muszą atakować i strzelać te bramki. A jeżeli nikt nie strzeli, to wiadomo, Cristiano Ronaldo, jakiś rzut wolny, może będzie karny, zobaczymy co to będzie. Myślę, że to będzie najfajniejszy dzisiaj mecz. I za dwadzieścia pięć złotych mamy do wygrania ponad stówkę. Jak zwykle kurs ponad cztery, gramy bez podatku przy trzech zakładach ponad jeden dwadzieścia na TotalBet. No i jak zwykle na kanale konkurs do wygrania pięćdziesiąt złotych. Co trzeba robić? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu wytypować dokładny wynik i dokładnie minutę pierwszej bramki meczu pomiędzy Hiszpanią a Portugalią. Kto trafi dokładny wynik i dokładnie minutę pierwszej bramki, wygrywa pięćdziesiąt złotych. Dajcie znać w komentarzu, czy coś bierzecie na kupony, czy sugerujecie się moimi analizami. No i powodzenia życzę Wam, zieloności i elo.